Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Wartość wyrażenia trzy a odjąć a kwadrat dla a równego pierwiastek z pięć w przybliżeniu do całości jest równa. Żeby to wykonać, musimy podstawić w miejsce a do naszego wyrażenia pierwiastek z pięciu. Tak więc zróbmy to. trzy razy w miejsce a podstawiamy pierwiastek z pięciu, odjąć a do kwadratu, czyli mamy pierwiastek z pięciu podniesiony do kwadratu. Równa się trzy razy pierwiastek z pięciu daje nam trzy pierwiastki z pięciu, odjąć pierwiastek z pięciu do kwadratu daje nam po prostu pięć. Pamiętaj, że jeżeli mamy pierwiastek i kwadrat, to one się po prostu skracają. Tak więc naszym wynikiem jest trzy pierwiastki z pięciu odjąć pięć i musimy przybliżyć ten wynik do całości. Czy pamiętasz, ile w przybliżeniu jest równy pierwiastek z pięciu? Musimy to oszacować, ponieważ na egzaminie nie masz dostępu do kalkulatora. Jak to zrobić? Zobacz, pierwiastek z pięciu znajduje się pomiędzy następującymi pierwiastkami, które możemy policzyć. Między pierwiastkiem z czterech, bo to jest dwa, a pierwiastkiem z dziewięciu, bo to będzie trzy. Pierwiastek z pięciu znajduje się między nimi, ale jest bliżej pierwiastka z czterech niż pierwiastka z dziewięciu. Tak więc w przybliżeniu możemy oszacować, że pierwiastek z pięciu będzie równy około dwie całe i może przecinek dwie dziesiąte, coś koło tego. No i teraz podstawmy to dwie całe i dwie dziesiąte do naszego wyrażenia. Mamy więc trzy razy dwie całe i dwie dziesiąte odjąć pięć. trzy całe razy dwie całe i dwie dziesiąte daje nam sześć całych i sześć dziesiątych. Odjąć pięć całych to będzie jedna cała i sześć dziesiątych. Jeżeli przybliżylibyśmy ten wynik do całości, to wychodzi nam w zaokrągleniu dwa. Dlaczego tak zaokrąglamy? Pamiętaj, że jeżeli kolejna liczba to jest piątka i więcej, to my zaokrąglamy tą liczbę w górę, czyli zaokrąglimy to do dwóch całych. Odpowiedź D.